Cześć, to czytanie będzie o tym, kto Tobie jest pisany, kim ten ktoś jest. Może to już jest osoba, z którą aktualnie się spotykasz, może to jest ktoś inny, może to jest ktoś, kogo jeszcze nie poznałaś. Kto to jest? Kto Ci jest pisany w tym życiu? Nie wiem, czy jest tak, że jest jedna osoba, która nam wszystkim jest jakoś pisana. Może jest więcej takich osób. W każdym razie piszemy tu, pytamy tutaj generalnie, kto nam jest pisany. Mam nadzieję, że wyjdzie ta pierwsza osoba, która jest nam pisana. Jeżeli kilka osób jest nam pisanych, to może być jakaś, która w przeszłości, w przyszłości jest nam pisana. Okej. Kto jest nam pisany? Zapytamy się, kto jest nam pisany w najbliższym czasie. Kto jest nam pisany w najbliższym czasie? Okej. Wybierz szybko grupę. E, pastelowy żółty, różowy, fluorescencyjny żółty. Zapraszam. Kto Tobie jest pisany? Kto Tobie jest pisany? Jak go rozpoznasz? Jak rozpoznasz tego kogoś, kto Ci jest pisany? Okej. To jest osoba, która, która prawdopodobnie ma bardzo wybuchowy charakter, która może głośno mówi, może lubi się, lubi się kłócić, może lubi krzyczeć, może, nie wiem, jest w zespole metalowym, bardzo głośno śpiewa, albo po prostu jest wybuchowa i łatwo ją rozjuszyć, doprowadzić do jakiegoś, do jakiejś konfrontacji, do jakichś nerwów. To jest osoba, która raczej nie robi dużo rzeczy naraz, raczej angażuje się w jakąś jedną konkretną rzecz i dopóki się nią interesuje, to siedzi tylko w tej jednej rzeczy. Później na przykład zmienia zainteresowania i zaczyna się angażować w jakąś inną rzecz. Natomiast nie jest to osoba, która się zajmuje paroma rzeczami naraz albo wieloma rzeczami naraz. To jest osoba, która albo już jest bogata, albo będzie bogata, albo chce być bogata. W każdym razie ta osoba ma nacechowanie chęci do bogactwa, jest to dla niej ważne. Może ta osoba jest karierowiczem, może ta osoba jest biznesmenem, może ta osoba ma jakieś mm, takie stanowisko, na którym się dużo, dużo zarabia. Bardzo możliwe, że ta osoba ma ciemne włosy, ciemne lub czarne włosy. Ok. I jaką postawę Wy możecie przyjąć, żeby jak najszybciej tę osobę przyciągnąć do siebie?
Mm, bądź sprawiedliwa w tym, co robisz. Jeżeli z kimś się aktualnie spotykasz, kto nie jest taki i generalnie nie nadajecie na tych samych wibracjach i nie jesteś w zupełności szczęśliwa, bardzo możliwe, że powinnaś rozważyć y, zerwanie na początek, dlatego że powinnaś najpierw ustabilizować swoją własną sytuację i bardzo trudno będzie Ci znaleźć tę osobę, która jest Ci przeznaczona, jeżeli będziesz w niestabilnej własnej sytuacji. Wydaje mi się, że poznasz tę osobę w jakiejś sytuacji spornej, może nawet w sądzie, albo na przykład będziecie się o coś spierali, możliwe, że w pracy, albo jakiś sąsiad. Na, na początku bardzo możliwe, że będziecie w jakiejś właśnie sprzeczce, w jakimś konflikcie albo w jakiejś wymianie zdań, może na jakiejś imprezie, na jakimś spotkaniu towarzyskim. Na przykład będziecie mieli jakąś taką y, wymianę zdań, która będzie właśnie zażarta i tutaj się pokaże jego charakter. Ta osoba będzie bardzo dobra w, takich, w tego typu dyskusjach i wtedy bądź czujna, bo bardzo możliwe, że właśnie jest to ta osoba. Okej, dzięki. Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Jak ta osoba wygląda, jak się zachowuje? Jak ją można rozpoznać? Czy już ją znasz, czy jeszcze jej nie znasz? Kto Ci jest pisany? Okej. Okej. Mam wrażenie, że możliwe, że już ją znasz, ale tak jakby zamykasz się na nią. Albo wypierasz to, że tego, czego byś, byś chciała od tej osoby, właśnie od tej swojej przeznaczonej osoby. Masz poczucie, mam poczucie, że ty tak jakby się wzbraniasz trochę przed poznaniem tej osoby. Czy ty na przykład odmawiasz spotkań, albo na przykład spotykasz się tylko z jakimiś ludźmi, którzy wiesz, że na przykład do niczego to nie prowadzi. Wydaje mi się, że masz tu jakieś zachowanie, które, które może trochę tak jakby popsuć te szyki właśnie spotkaniu tej, tej osoby, która Ci jest przeznaczona. Wydaje mi się, że Ty możesz jakoś się wzbraniać przed tym poznaniem. Więc teraz posłuchajmy, a raczej posłuchaj, kim jest ta osoba. To jest osoba rodzinna, to jest osoba, u której, dla której rodzina jest priorytetem. Możesz ją poznać po tym, że dba sam o swoją rodzinę albo yy, deklaruje, że lubi, kocha rodzinę, albo angażuje się w różnego tego typu sytuacje. To raczej nie jest jakiś taki macho man, który nie przyzna się, że lubi dzieci i tak dalej. To jest raczej osoba, która możliwe, że bawi się z tymi dziećmi gdzieś w rodzinie. To jest osoba, która dąży do wszystkiego swoją ciężką pracą, która pracuje na swoje efekty. To nie jest raczej osoba, która chce jakby się dorobić łatwym kosztem. To jest raczej osoba, która właśnie wykorzystuje swoje talenty do tego, żeby spokojnie, powoli, ale się no, ustatkować, dorobić, można tak powiedzieć. Ale to nie będzie osoba, która będzie jakby tutaj kłamała, oszukiwała w tej kwestii. Wydaje mi się, że jest to generalnie silnie moralna osoba. Może mieć stały jakiś zawód, typu właśnie jakiś lekarz, jakiś nauczyciel, taki zawód, który jest taki silny w tym sensie, że no trudno go zmienić. To nie będzie jakiś tam, powiedzmy, sprzedawca. Sprzedawca, no możesz dzisiaj być sprzedawcą, a jutro już nie być sprzedawcą. No ale jak już jesteś tym nauczycielem, no to raczej się zostaje w tym fachu, na przykład też lekarzem i tak dalej. Takie, takie silne zawody, takie przywiązane. Wydaje mi się, że właśnie ten, ta osoba może w ogóle być nauczycielem. Może być nauczycielem lub też jakimś takim, taką osobą z jakiegoś, z jakiegoś typu autorytetem. E, nauczyciel, kto tam jeszcze jest z autorytetem? No, wykładowca może być, może być lekarz taki właśnie z autorytetem, e, może być, um, kim on jeszcze może być? No nie wiem, pewnie sama, sama w swoim środowisku możesz zaobserwować, czy są takie osoby z jakimś silnym autorytetem, które może mówią innym, co mają zrobić i które ciężko pracują właśnie na swój sukces, są zaangażowane, inni ludzie ich słuchają. I teraz tak, jak ta osoba wygląda? Uf. Okej, jak ta osoba wygląda? To jest ciekawe, to nie jest jakby nic złego, bo zapytałam tutaj, jak ta osoba wygląda. Ta osoba może wyglądać, jakby była smutna, więc przyjrzyj się takim osobom. Czy znasz jakieś osoby, które wyglądają, jakby właśnie były smutne, przez coś dziwnego przechodziły? Może możesz im podać tę pomocną dłoń, może coś się z tego rozwinie. Pamiętaj też o tych innych cechach. Musi też być osoba właśnie zaangażowana w jakieś sprawy rodzinne, ciężko pracująca i o jakimś autorytecie. Ale może teraz aktualnie jest smutna. Może, może ją znasz, może jeszcze nie znasz. Ale jak ta osoba wygląda? Okej, wydaje mi się, że ta osoba ma ciemne włosy, brązowe włosy. E, tutaj dalej widzę, że prawdopodobnie ma jakieś takie stanowisko e, doradcze. Może to być doradca, może to być jakiś um, finansista, może to być osoba pracująca w banku, może to być um, osoba, y, która um, pracuje w jakimś um, serwisie komputerowym też, um, jakiś, jakaś techniczna praca, y, ale też właśnie ten nauczyciel tutaj mi się jawi. Tak, ciemne włosy widzę. Mhm.
Okej. I teraz tak, jak Ty, jaki możesz przyjąć strategię, jaką możesz przyjąć strategię, żeby tę osobę, jeżeli już ją znasz, to żeby jakoś to razem złączyć, a jeżeli jeszcze jej nie znasz, to żeby się do siebie zbliżyć, żeby ją poznać. Okej, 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 okej. Co Ty możesz zrobić? Okej, więc Ty y, musisz, powinnaś być aktywna, żeby tę osobę zdobyć, znaleźć w ogóle, jeżeli jeszcze jej nie znasz. Po pierwsze, nie zamykaj się na, na, na ludzi, nie zamykaj się na nikogo. Jeżeli na przykład Twoim typem nie jest ktoś, kto chce mieć rodzinę i ktoś, kto bardzo możliwe, że jest nauczycielem albo jakimś technicznym, yy, na przykład Ty chcesz mieć, nie wiem, muzyka, to nie zamykaj się na tą osobę, bo właśnie możliwe, że ona Ci przyniesie szczęście, więc nie odrzucaj. To, co na, na początku Ci powiedziałam, że jest jakaś taka energia e, takiego zablokowania się dla Ciebie, więc e, po pierwsze, nie odrzucaj żadnej osoby, spróbuj dać każdemu szansę, kto wydaje Ci się, że może być właśnie tym, kto Ci jest przeznaczony. E, oprócz tego ośmielaj się, dużo rób, wychodź, poznawaj, spróbuj zrobić jakieś nowe rzeczy, nie wiem, coś, co jeszcze nie, nie brałaś w czymś udziału, zapisz się na jakiś wykład, na jakieś szkolenie, na jakąś konsultację, idź do jakichś nowych znajomych, gdzie są ludzie, których jeszcze nie znasz. To Ty musisz zrobić te, te kroki w tym sensie, że to Ty musisz wyjść tam, pokazać się, gdzieś tam być obecną cały czas wśród jakichś ludzi, yy, którzy, którzy po prostu, gdzie będzie możliwość poznania tego kogoś i, i właśnie mm, musisz być obecna, nie możesz siedzieć w domu, yy, dlatego że ta po prostu ta osoba Ciebie nie znajdzie. Yy, jeżeli na przykład używasz aplikacji randkowej, to pisz do ludzi, którzy wydają Ci się fajni, to Ty pisz, to Ty zaczynaj, tylko do takich, którzy Tobie się wydają fajni, tacy właśnie z tego zakresu. Nie, nie, nie staraj się jakby nie zaczynać i czekać, aż to on zrobi ten pierwszy krok, bo bardzo możliwe, że, twój, że pierwszy krok należy do Ciebie. Okej, dzięki. Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Ciekawe, okej. Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Kto Ci jest pisany? Dobra, więc jest Ci pisana osoba, która w jakimś sensie zachowuje się w sposób niekoniecznie, który Ty oceniasz jako jakby najlepszy. Dobra, to, to brzmi dziwnie, Roz, rozwinę to. Więc możliwe, że na przykład jeżeli Ty, no to może być osoba, która ma jakieś inne do Ciebie wartości. Na przykład jeżeli Ty jesteś osobą na przykład wierzącą, to ta osoba niekoniecznie będzie osobą wierzącą. Jeżeli na przykład Ty jesteś osobą, która uważa, że najważniejsza jest na przykład nauka, to ta osoba niekoniecznie będziesz tak, będzie tak uważała. Ale jeżeli na przykład Ty oglądasz tarota i uważasz, że to jest jakby wartościowe, to ta osoba może to kwestionować. Mogą też być jakieś małe wartości, typu na przykład Ty uwielbiasz, Ty jesteś wegetarianką, a ta osoba będzie uwielbiała mięso na przykład. E, więc tu nie chodzi tylko jakby o religię, ale też po prostu jakieś wartości, więc zwróć uwagę na jakichś mężczyzn, mężczyzn wokół siebie, którzy mają przeciwne wartości do Twoich. Na pierwszy rzut oka może Cię trochę to odstręczać, wiadomo, no przeciwne wartości. My oczekujemy, że po prostu ta osoba przeznaczona będzie miała po prostu identyczne wartości do naszych, ale no nie zawsze to jest w ogóle potrzebne do rozwinięcia świetnej miłości. Po prostu mm, akurat w Twoim wypadku wydaje mi się, że te wartości będą przeciwne, co nie znaczy, że nie będziecie sobie przeznaczeni i nie będziecie się bardzo kochali. Um, kolejna rzecz to jest ta osoba będzie, um, ta osoba będzie w momencie, poznasz ją w momencie, kiedy nie będziesz miała dużo jakby osób do wyboru, więc raczej jeżeli na przykład piszesz teraz z dziesięcioma różnymi facetami, to raczej to nie jest jedyna z nich, jeden z nich. Um, raczej to będzie osoba, którą poznasz w jakimś bardzo takim, takim bardzo codziennym momencie. To będzie osoba, która raczej nie jest jakaś tam w tłumie i, i tak jakby Ty wyłowisz tego osobnika z tego tłumu, tylko raczej to jest osoba, która, nie wiem, może już jest Twoim przyjacielem, może już ją znasz, może jest z pracy, może to jest ktoś jakby taki bliższy, to nie jest osoba z tłumu. Jeżeli jeszcze jej nie znasz, to bardzo możliwe, że poznasz gdzieś tam, no e, powiedzmy na imprezie, ale nie w jakimś klubie, gdzie jest masa różnych ludzi, tylko na jakiejś domówce, na czymś takim, e, mam poczucie, poczucie w jakimś takim zacisznym miejscu. Um, albo takim bardzo normalnym miejscu, typu na przykład w spożywczaku. I ta osoba, mam wrażenie, że ta osoba przejawia jakieś, nazwijmy to, żeńskie cechy. Co mam na myśli? Co to może być? <clears throat> Że na przykład ta osoba jest wrażliwa, opiekuńcza na przykład. Może to być jedno z tych, albo, albo kilka z nich, no nie? Albo wszystko. Może być wrażliwa, może być opiekuńcza, ten ktoś, on może być wrażliwy, opiekuńczy. Może być na przykład, może lubić coś, co się wydaje żeńskie, na przykład on na przykład lubi, nie wiem, komedie romantyczne, albo lubi, nie wiem, oglądać zachody słońca, albo lubi, nie wiem, chodzić na lody z palemką, no nie, albo jakieś drinki z palemką, albo zawsze pije piwo z sokiem, albo coś w tym stylu, wiecie, coś, że patrzysz na niego i on tak jakby zrobił coś takiego bardzo kobiecego, ale okej, wiesz, to nie musi też być odstręczające, to może być urocze, słodkie, też fajne, no nie? Więc wydaje mi się, że to jest, że to jest e, właśnie, to jest on.
Jak on wygląda? Jak go rozpoznasz z wyglądu? Jak ta osoba wygląda? Wydaje mi się, że on jest, um, on nie jest biedny. E, możliwe, że jest bogaty, albo możliwe po prostu nie jest biedny. E, nie jest biedny, bardzo możliwe, że ma jakieś zwierzę, może mieć psa albo kota, albo nawet królika. E, oraz bardzo możliwe, że ma ciemnie, ciemniejsze włosy, może czarne, może brązowe, ciemne włosy. E, bardzo możliwe, że w ogóle lubi naturę, chodzi na spacery. I ostatnia rzecz, jaką Ty możesz postawę uruchomić w sobie, jakby jaką przyjąć postawę, żeby się otworzyć na taką osobę, jak ją w ogóle możesz poznać. Okej. Więc Twoja postawa to jest, to jest taka postawa, to jest światło, to jest taka pani jakby światłowa, czyli gdzieś właśnie w naturze, mam wrażenie, w naturze, w dzień, raczej w dzień niż w nocy, raczej w naturze niż w jakimś tłumie, czyli jakby obracaj się wśród natury. Nie wiem, czy chodzisz do parku, czy Ty masz psa na przykład. Jeżeli nie masz, no to może idź do parku na spacer, może sama, może z koleżanką, e, albo na jakichś wakacjach, na jakimś wyjeździe, na jakimś, na jakimś takim, na takiej, na takiej jakby jakimś wypadzie, jak już wszystko wróci do normy, to na takim wypadzie takim jakby jakimś relaksacyjnym, nie wiem, jakiś tam weekend z jogą albo z medytacją, albo coś w tym stylu, coś, gdzie jest jakiś, jakaś cisza, spokój, natura. Udawaj się do takich miejsc i bardzo możliwe, że właśnie on tam też będzie. Dobra, dzięki, pa pa.